14 listopada 1995 roku, godzina 18:47. Marina Alves, 28 lat, drżącymi rękami trzyma swoją tymczasową odznakę. W ciągu 48 godzin jedno niewinne pytanie zniszczyłoby wszystko, w co wierzyła. Władzę, miłość i odkupienie. Sala konferencyjna na 12. piętrze była pusta, całkowicie pusta, albo prawie, bo tam, u szczytu ogromnego mahoniowego stołu, mężczyzna w szarym garniturze czytał dokumenty, jakby świat wokół niego nie istniał. Marina go nie poznała. Nie od razu. Zobaczyła tylko puste krzesło. Krzesło, które wydawało się idealne do odpoczynku opuchniętych stóp po 7 godzinach kopiowania umów w piwnicy. Czy mogę zająć to miejsce? Jej głos zabrzmiał głośniej niż zamierzała. Podniósł oczy. Niebieskie, intensywne, zmęczone. Tylko jeśli dotrzymasz mi towarzystwa. Marina się roześmiała. Nerwowo, roztargniona. Bo w jej umyśle był po prostu kolejnym znudzonym pracownikiem. Kolejną anonimową twarzą w labiryncie Almeida and Associates. Nie wiedziała, nie mogła wiedzieć, że ten mężczyzna to Ricardo Almeida Filho, 36-letni, prezes firmy, człowiek budzący największy postrach w São Paulo i że ta 12-minutowa rozmowa zmieni na zawsze dwa życia. Zasubskrybuj nasz newsletter, aby otrzymywać dwa filmy dziennie, w tym więcej poruszających prawdziwych historii. Ale Marina nie wiedziała, że Ricardo był tam z jakiegoś mrocznego powodu. Powodu, którego nie znał żaden z pracowników. Niewidzialny sekretarz Marina Cristina Alves urodziła się w Campinas, w głębi São Paulo, w 1967 roku. Córka krawcowej i kierowcy autobusu. Ukończyła literaturę na Unicampie, otrzymując pełne stypendium. Przez 3 lata pracowała jako tymczasowa sekretarka. Wysłano 57 CV, zero odpowiedzi. Aż do 90-dniowego kontraktu w Almeida and Associados. Była niewidzialna. Wszyscy tymczasowi pracownicy byli niewidzialni. Tego 14 listopada Marina skopiowała 412 dokumentów. Bolały ją plecy, oczy piekły. Widząc pustą salę konferencyjną pomyślała, tylko 5 minut. 5 minut siedzenia w tym skórzanym fotelu, który kosztuje więcej niż mój czynsz. Ricardo nie powinien tam być. Jego biuro znajdowało się na 20. piętrze. Nigdy, przenigdy nie schodził na piętra operacyjne. Ale tamtego wtorku coś go tam sprowadziło. Coś, o czym próbował zapomnieć dokładnie przez 7 lat, 4 miesiące i 19 dni. Rozwód Patrycji. Wyglądasz na wyczerpanego, powiedział, zamykając teczkę. 7 godzin kopiowania umów zrobi każdemu taką krzywdę.
Odpowiedziała Marina, opadając na krzesło. W którym dziale pracujesz? Zawahał się. Przez całe 3 sekundy. Potem skłamał. Prawny. Marina się uśmiechnęła. Ach, więc musisz znać doktora Almeidę. Mówią, że to tyran. Tak mówią? Wszyscy tak mówią. Ale nigdy go nie widziałem. Ludzie tacy jak ja nie zbliżają się do ludzi takich jak on. W tym momencie coś pękło w Ricardo. Nie był to gniew, nie była to zraniona duma. Było gorzej. To było brutalne uświadomienie sobie prawdy. Zbudował imperium, w którym ludzie tacy jak Marina byli niewidzialni, w którym on sam stał się niewidzialny za potęgą. A co gdybyś go spotkał? Zapytał Ricardo. Co byś powiedział? Marina myślała długo. Myślę, że powiedziałbym dziękuję. Dzięki? Za danie mi szansy. Nawet jeśli to tylko 90 dni. Nawet jeśli to będzie pod ziemią. To więcej niż wielu. Potem wszystko się zmieniło. 48 godzin. Przez kolejne 2 dni spotkali się 3 razy. Zawsze w tym samym pokoju. Zawsze o 18:47. Ricardo pojawił się pierwszy. Marina przyszła później, udając, że to przypadek. Ale tak nie było. Oboje wiedzieli. I żadne z nich się do tego nie przyznało. W środę Ricardo przyniósł kawę. 2 espresso z kawiarni na 20. piętrze. 85 reali za filiżankę. Marina nie znała ceny. Wiedziała tylko, że to najlepsza kawa, jaką kiedykolwiek piła. Masz rodzinę? Zapytał. Moja matka, w Campinas, wdowa od 6 lat. Pracuje 12 godzin dziennie, żeby opłacić leczenie cukrzycy. A twój ojciec? Zginął za kierownicą. Tętniak. Miał 51 lat. Ja 22. W dniu pogrzebu zdałem sobie sprawę, że nigdy nie był na wakacjach. 30 lat za kierownicą. Zero urlopu. Cisza ciążyła. Ricardo mocno ścisnął kubek, bo ta historia była zbyt intymna, zbyt realna, zbyt bolesna. Ja też kogoś straciłem, powiedział, zaskakując samego siebie. Moja siostra Laura, 23 lata. Wypadek samochodowy, wracała z rozmowy kwalifikacyjnej. Jechała samochodem, który jej dałem w prezencie, czerwonym kabrioletem, importowanym, drogim, niebezpiecznym. Marina wyciągnęła rękę. Dotknęła jego przez 2 sekundy. Tylko 2. Ale to wystarczyło. To nie twoja wina, powiedziała. To skąd wiesz? Bo wiem, czym jest prawdziwe poczucie winy. I widzę w twoich oczach, że już zapłaciłeś za dużo. W czwartek rozmawiali przez 53 minuty.
Ricardo mówił o rozwodzie, o Patricji, żonie, która go zostawiła, bo był żonaty z firmą, o odwołanych kolacjach, złamanych obietnicach, 15 latach małżeństwa, które obróciło się w pył, bo nigdy nie nauczył się być tu i teraz. Marina opowiadała o chłopakach, którzy ją zostawili, bo miała zbyt wielkie marzenia, o narzeczonym, który uciekł 2 tygodnie przed ślubem, o samotności życia w pojedynkę w 32-metrowym mieszkaniu w Osasco. Jeśli to cię poruszyło, zostaw lajka. Jednak żadne z nich nie zdawało sobie sprawy, że te rozmowy były obserwowane. Prawda, której nikt nie widział. Claudia Torres, 42-letnia asystentka Ricarda przez 18 lat, zauważała wszystko. Kawy, które znikały z 20. piętra, okazjonalne nieobecności Ricarda o 18:30, dyskretny uśmiech, którego nie potrafił ukryć, gdy wracał. W piątek 17 listopada Claudia zjechała na 12. piętro. Stanęła w drzwiach sali konferencyjnej. Widziała wszystko. Ricardo i Marinę rozmawiających, śmiejących się. On pochylający się do przodu. Ona ożywiona, gestykulująca dłońmi. Dwa światy, które nigdy nie powinny się zetknąć. Claudia nie czuła gniewu. Czuła strach, bo znała prawdę, którą Ricardo ukrywał. Prawdę, która kosztowała miliony w umowach o zachowaniu poufności. Prawdę, którą Patricia, jego była żona, odkryła i wykorzystała jako broń w rozwodzie. Ricardo Almeida Filho nie był tylko prezesem zarządu. Był synem Eduardo Almeidy, założyciela. Eduardo, który zmarł 8 lat wcześniej, pozostawił w testamencie brutalną klauzulę. Jeśli Ricardo zwiąże się z podwładnym lub zależnym pracownikiem firmy, straci pakiet kontrolny akcji, straci wszystko. Firma trafi do zarządu. Ricardo zostanie pracownikiem. Patricia wiedziała. Dlatego rozwód był tak okrutny. Wystawiła go na próbę. Zatrudniła młodą i piękną asystentkę. Zarzuciła przynętę. Ricardo nie chwycił, ale dostała to, czego chciała. Połowę jego majątku. 120 milionów reali. A teraz Ricardo robił dokładnie to, co kosztowało go utratę imperium. Panie Almeida, powiedziała Claudia, wchodząc do pokoju. Marina zamarła. Dosłownie zamarła, bo w tej sekundzie zrozumiała. Mężczyzna przed nią nie był z działu prawnego. Nie był zwykłym pracownikiem. Był właścicielem, był prezesem, był człowiekiem, który mógł ją zniszczyć jednym słowem. Ty... Marina wstała. Krzesło zaskrzypiało. Ty... Marina, zaczekaj. Skłamałeś. Ricardo wyciągnął rękę. Mogę wyjaśnić. Nie!
Jej głos zabrzmiał ostro, zraniony, zdradzony. Nie musisz niczego tłumaczyć. Doskonale zrozumiałam. Dobrze się bawiłeś. Biedna, głupia sekretarka myślała, że znalazła sobie przyjaciela. Co za zabawna historia do opowiedzenia na kolacji dla kadry kierowniczej, prawda? To nie tak. Ale Marina już odeszła. Uciekła. Łzy zaczęły płynąć na korytarzu. W windzie załamała się, przycisnęła czoło do zimnego lustra i płakała. Płakała z powodu upokorzenia, z powodu swojej naiwności, z powodu wiary, że ktoś taki jak on może zobaczyć kogoś takiego jak ona. Klaudia zamknęła drzwi. Spojrzała na Ricarda. Panie, czy wie pan, co pan robi? Nie, przyznał Ricardo. Ale po raz pierwszy od 7 lat poczułem, że żyję. To będzie kosztować wszystko. Ja wiem, więc absolutna cisza. List, który zmienił wszystko. Marina nie wróciła w poniedziałek, ani we wtorek. Klaudia poinformowała ją, że złożyła wypowiedzenie. Umowa rozwiązana. Wpłacono proporcjonalną kwotę. Koniec. Ricardo próbował dzwonić. 23 razy. Wszystkie połączenia pozostały bez odpowiedzi. Próbował wysłać kwiaty. Ona je odesłała. Próbował pojechać pod jej adres w Osasco. Portier powiedział, że dała mu instrukcję. Jeśli zapyta mężczyzna w garniturze, powiedz mu, że przeprowadziłam się do innego miasta. Minął tydzień. 2, 3. Ricardo nie spał. Nie odżywiał się prawidłowo. Na posiedzeniach zarządu był obecny fizycznie, ale mentalnie nieobecny. Wyniki firmy zaczęły spadać. Po raz pierwszy od 10 lat Almeida & Asociados zakończyła kwartał na minusie. 12 grudnia 1995 roku Ricardo podjął decyzję. Zwołał nadzwyczajne posiedzenie rady. Obecnych było 17 członków. Klaudia była w sali i robiła notatki. Atmosfera przypominała pogrzeb. Muszę coś powiedzieć, zaczął Ricardo. Coś, co wszystko zmieni. Opowiedział swoją historię. O Marinie, o rozmowach, o kawach, o tym, jak 3 spotkania trwające niecałą godzinę zrobiły dla niego więcej niż 15 lat terapii. O tym, jak w końcu zrozumiał, co jego ojciec próbował chronić. Że siła bez człowieczeństwa to więzienie. I z tego powodu, powiedział Ricardo stanowczym głosem, zrezygnuję. Na radzie wybuchła wrzawa, krzyki, oskarżenia, groźby pozwów, ale Ricardo zachował spokój. Możesz dotrzymać towarzystwa. Ja zachowam swoją godność. Klaudia płakała, bo przez 18 lat nigdy nie widziała Ricarda tak wolnego.
Komentarz. Czy byś wybaczył? Ale Ricardo nie wiedział, że Marina podsłuchiwała wszystko. Z zewnątrz, z recepcji, bo wróciła, nie do pracy, żeby coś oddać. Dźwięk deszczu. Marina otworzyła drzwi sali konferencyjnej. Zarząd się odwrócił. Ricardo wstał. Przez 5 sekund nikt nie oddychał. Przyszłam ci to oddać, powiedziała Marina, kładąc list na stole. Zapomniałeś o dniu, w którym to wszystko się skończyło. Ricardo podniósł list. Rozpoznał pismo. To było jego. Szkic, który zrobił. Szkic wszystkiego, co chciał powiedzieć, ale nigdy mu się nie udało. Marina czytała na głos z pamięci, ponieważ znała każde słowo. Marino, wiem, że kłamałem. I kłamię, kiedy mówię, że nie wiedziałem, co robię. Wiedziałem, ale po raz pierwszy w życiu postanowiłem być człowiekiem, zanim zostałem prezesem. Pokazałaś mi, że za tymi murami jest życie, że piękno tkwi w prostocie, że kawa nie musi kosztować 85 reali, żeby była dobra, jeśli pije się ją z odpowiednią osobą. Nie zasługuję na twoje przebaczenie, ale zasługuję na to, żeby powiedzieć prawdę. Zakochałem się w tobie. Nie w sekretarce, nie w pracowniku tymczasowym, w Marinie Cristinie Alves. W kobiecie, która dotyka ran i leczy je samą swoją obecnością. Cisza powróciła, ale była inna. To była cisza przed burzą, a może przed odkupieniem. Miałeś zamiar zrezygnować? Zapytała Marina. Próbować. Dla mnie? Dla nas. Aby mieć szansę na zbudowanie czegoś prawdziwego. Marina szła w jego kierunku, powoli, jakby każdy krok ważył tony. Gdy była już 30 centymetrów od niego, powiedziała: nie przyszedłem tu, żeby cię przyjąć z powrotem. Przyszedłem, żeby ci powiedzieć, że jesteś idiotą. Ta władza to nie więzienie, to odpowiedzialność. Masz 453 pracowników. Masz dostawców, którzy na tobie polegają. Rodziny, które jedzą, bo ta firma istnieje. A ty miałeś to wszystko wyrzucić. Dlaczego? Z dumy, z taniego romantyzmu. Ricardo wziął głęboki oddech. Więc mi nie wybaczasz? Wybaczam ci, ale pod jednym warunkiem. Który? Zostajesz w firmie, pozostajesz prezesem, ale się zmieniasz. Uczysz się nazwisk, słyszysz historię. Od czasu do czasu schodzisz z 20. piętra, bo jeśli naprawdę mnie kochasz, zrobisz to, co ja bym zrobił. Przekształcisz to miejsce w przestrzeń, w której niewidzialni ludzie stają się widzialni. I tam Ricardo zrozumiał, czym jest prawdziwa miłość. Nie chodzi o wspólną ucieczkę, chodzi o wspólne budowanie. Chodzi o wykorzystanie władzy, by służyć. Chodzi o przekształcenie przywilejów w most. W kolejnych miesiącach Ricardo wprowadził drastyczne zmiany.
Zlikwidował system wyzysku pracowników tymczasowych. Stworzył plan kariery dla wszystkich szczebli. Wprowadził comiesięczne spotkania śniadaniowe, podczas których osobiście rozmawiał z pracownikami ze wszystkich działów. W ciągu 6 miesięcy firma wzrosła o 42%. Marina nie została w firmie, pojechała robić magisterkę. Ale w każdy piątek o 18:47 spotykała się z Ricardo. W tym samym pokoju, przy tej samej kawie. Teraz z tą samą prawdą. W dniu ich ślubu, 15 czerwca 1996 roku, padał deszcz. Marina stała w drzwiach kościoła, wsłuchując się w szum deszczu. Ten sam dźwięk, który towarzyszył im w dniu ich poznania. Ten sam dźwięk, który otula prawdziwe życie, niedoskonałe i piękne. Czy nadal chcesz zająć to miejsce? Zapytał Ricardo, wyciągając rękę. Tylko jeśli dotrzymasz mi towarzystwa, odpowiedziała. Na zawsze. Prawda, której nikt ci nie mówi, jest prosta. Miłość nie polega na znalezieniu kogoś idealnego. Chodzi o znalezienie kogoś, kto sprawia, że chcesz być lepszy. A odwaga to nie brak strachu. To robienie tego, co słuszne, nawet gdy drżysz. Subskrybuj, aby poznać więcej prawdziwych historii, które dowodzą, że życie jest nieprzewidywalne, a jedna chwila może wszystko zmienić.